Poszło.
Witajcie, nazywam się Sylwia Mazurek. Od 2005 roku, 2004 byłam bardzo mocno związana ze świetlicą, myślę, że nadal jestem. Na początku byłam przez chwilę wolontariuszką, później byłam jako wychowawca przez pół roku, a następnie objęłam funkcję kierownika świetlicy KSM. Dzieciaki, które przychodzą ze Starówki, z ulicy tutaj Lubartowskiej, z Śródmieścia Lublina, przychodzą na świetlicę po to, żeby dobrze się czuć, żeby dostały odpowiedź, że są wartościowymi i cudownymi ludźmi. I po to jest to miejsce, żeby im pokazać, że w świetlicy są ważne, że są wartościowymi ludźmi i że Pan Bóg je bardzo mocno kocha, żeby wydobyć ich talenty, ich umiejętności, żeby się dobrze dalej rozwijały. Co robiliśmy w świetlicy? W świetlicy w momencie, kiedy dzieciaki przychodzą po szkole, najpierw odrabiamy lekcje. Więc tu jest zawsze nam potrzebny zapas wolontariuszy, którym z całego serca dziękuję za wkład włożony w pracę z dzieciakami. Bo trzeba zawsze z nim poodrabiać matematykę, polski, historię i wszystkie inne przedmioty. Po odrabiankach zawsze jest czas na jakieś zajęcia. Albo są to zajęcia wyjście poza świetlicę, albo zajęcia organizowane w świetlicy. Staraliśmy zawsze się organizować dzieciakom takie zajęcia, które by rozwijały ich pasję, ich zainteresowanie, ich talenty. Stąd powstał pomysł, żeby stworzyć na świetlicy grupę taneczną. Dzieciaki uczyły się tańca współczesnego, street dance, break dance. To grupa taneczna, która powstała, nazywała się Iskra. Iskra stąd, że ktoś musi zacząć od iskry, żeby rozpalił się płomień, ogień. Stąd staraliśmy się takie iskierki w dzieciakach wykrzesać. Kolejnym takim pomysłem, który się u nas zrodził, patrząc i obserwując dzieciaki, to był pomysł stworzenia grupy piłkarskiej. Więc organizowaliśmy dla dzieciaków różnego rodzaju wyjścia. Jeżeli udało się nam pozyskać osobę, która by poprowadziła zajęcia z treningów piłkarskich, to było super. Jeżeli nie, to staraliśmy się własnymi siłami, więc organizowaliśmy dzieciakom przestrzeń, potrzebne przedmioty do tego, żeby dzieci rozwijały swoje pasje i talenty piłkarskie. I jak się okazuje, fajnie, bo teraz na naszym koncie jest nie jeden puchar z zajęcia pierwszego miejsca. Co do świetlicy, mogę powiedzieć, że bardzo są potrzebni ludzie, którzy mają pasję i olbrzymie serce, żeby pracować w tym miejscu. Bo tutaj jest bardziej miejsce pasji niż miejsce pracy. Utworzyliśmy też kawiarenki, które funkcjonują raz w miesiącu. Zawsze na nie zapraszamy. Bardzo ciekawa inicjatywa, która odbywa się na naszej świetlicy. Współpracujemy bardzo mocno też z Tutaj z Kościołem Ducha Świętego. Tutaj też mieści się nasza salka, która jest mocno uduchowiona. Coś, co mnie pociąga do tego miejsca, to chyba odkrycie faktu tego, że dostałam taką mocną iskierkę Bożą, żeby odkryć, że te dzieciaki są bardzo wartościowe, są niesamowitymi, niezwykłymi ludźmi i jak się odkryje ich wartość, to chce się tu dalej przybywać i tutaj wracać. I chyba to jest takie szczególnie dla mnie cenne i drogocenne miejsce. Kochani, apelujemy do Was i prosimy Was o pomoc na rzecz naszej świetlicy, żeby to dalej cudowne i magiczne miejsce, które jest drugim domem dla wielu dzieciaków, funkcjonowało. Prosimy Was o pomoc. Jeżeli chcecie zrobić coś dobrego, możecie zrobić na rzecz świetlicy i tych wspaniałych dzieciaków. W związku z tym możecie wpłacać pieniądze na rzecz świetlicy KSM. Pasek powinien pojawić się teraz na dole z numerem konta, na którym możecie wpłacać pieniądze. Natomiast też możecie przynosić artykuły szkolne, ponieważ dzieciaki we wrześniu idą do szkoły i będą im potrzebne różne materiały szkolne. Kredki, zeszyty, flamastry, długopisy, kredki bambino, różnego rodzaju pastele, plastelina, modelina. Wszystko to jest potrzebne. Możecie to spokojnie, śmiało przynosić do KSM-u albo do świetlicy.